Kupiłam parę rzeczy, które Wam pokażę. Wszystkim dzień dobry. No i zobaczycie, co kupiłam. Może, no nie wiem, co mi się tam weźmie. Gąbeczka do kuchni, jedna, druga. Uuu, teraz to to jest oczywiście sól. To jest z eukaliptusa. Znaczy eukaliptusowa, nie z eukaliptusa. Ale super. Ale jeszcze, jeszcze kupiłam taką, zawsze to kupuję, lawendowa. Yy, co tam jeszcze? O, szczoteczka, potrzebuję właśnie. To jest super do ząbków. Jeszcze yy, szampon. Co tam jeszcze? Fajne yy, mydełka. Bardzo lubię je. Tutaj jeszcze płyn do ciała. W ogóle super jest. Dla mnie jest super. Jak gdzieś zobaczycie, możecie spróbować. Polecam Wam. Jest naprawdę... Jestem z niego bardzo zadowolona. To to jeszcze ok, bo muszę jakoś... No może jeszcze Wam pokażę. Jeszcze kupiłam fajne takie, bardzo to lubię. Dostałam tutaj u nas yy, właśnie z Polski super produkt do mycia naczyń. Bardzo jestem też z tego zadowolona. No i co jeszcze? No i tak, herbatkę pokrzywową yy, z rumianku. I chciałam... O, mam... Co to? Widzicie, nawet nie zauważyłam, że wzięłam dwie z pokrzywy i, i dwie są sypane, także no nic, przydadzą się oczywiście, ale na pewno nie chciałam dwóch, tylko chciałam jakąś inną, ale jakoś tak, nie wiem, może były pomieszane po prostu. I jeszcze kupiłam taką fajną, bardzo też jest fajniutka herbatka. Ło, za dużo tego mi tu spada. Taka jest właśnie z dzikiej róży i z czarnego bzu. To jest też super. Ja bardzo lubię te herbaty, więc kupuję. No i co jeszcze? Jeżeli z jedzonka, to, to tu mam tak ryż. I, i to by było na tyle, ale kupiłam jeszcze, co potrzebuję właśnie. To tak, białą koszulkę, zwykłą, prościutką białą koszulkę. I do tego dokupiłam właśnie, znalazłam i jestem bardzo zadowolona, że mogę, zobaczycie to później, nie, odwrotnie, takie mazaki.
I możecie sobie pisać po koszulce. Także super. I jeszcze jedno, co w ogóle udało mi się yy, złapać. To też jest super. To, to są takie też mazaki na, z olejem. I zobaczycie, do czego one mi będą potrzebne. Do tego jeszcze kupiłam, udało mi się, właśnie, no nie ma za dużo, bo są y, przebrane już, ale taki fajny biały kubeczek zwykły. Także y, bardzo mi się to podobało. No i w ogóle mi się przyda. Y, mam takie dwa kubki. Także odkręcę tutaj jedną kreskę. Y, no nie było za dużo wyboru, więc wzięłam te. Także fajne dwa. I zrobię sobie, zobaczycie, to później. No i, no i to tyle. Także będę brała się do dzieła z tymi oto rzeczami. A poszukam sobie, co mogę wybrać w Ikei, bo potrzebuję parę rzeczy. Muszę zamówić, niekoniecznie dzisiaj, ale bym chciała yy, wybrać sobie. Co możemy, jakiś produkt tutaj, tak? Bedroom. Co tutaj jeszcze? Co tutaj jest? To, co ja bym potrzebowała. O, to. I zobaczymy, jakie tutaj są, które by mnie interesowały. Hmm. Przelecę tak z wami szybciutko, chociaż to potrzeba więcej czasu na to, żeby... Uuu, ta jest ładna. Podoba mi się. Co to jest? Mm. Zobaczymy, ta jest fajna. Taka biała z lamóweczką. No, coś, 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 coś tutaj mi nie działa. No, co jest? Hmm. Okej. No, muszę powiedzieć, że podoba mi się. Nawet, yy, nawet fajna. A to co to jest, tak? O, nie za bardzo. Hmm.
Mm, nie. Ładna jest, ale mm, raczej, no nie wiem. Ta, uuu, ta niebieściutka jaka ładna. No może tą niebieską. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No już lepiej, podoba mi się. Tu, no bardzo tak czyściutko. Może ta jest droższa od tamtej. Jeszcze raz tyle. Zobaczymy takie paski, żeby nie dostać jakichś oczopląsu, ale zobaczymy dalej. Co tam jeszcze jest tutaj fajnego, co by mnie interesowało? Zobaczymy dalej. Mhm. Yy. Mhm. Wow, wow, wow. Te, te nie bardzo. Uuu, ta, ale to jest ta sama, tylko że inny kolor. No, podoba mi się bardzo. Naprawdę. Teraz bym tutaj dała. Uuu, czyściutko, ładnie. Fajnie wygląda. No, może taka. No, to już mam trzy. Właściwie dwie, bo ta jedna i drugi to jest inny kolor. Ale, no dobra. Co tutaj jeszcze? Wow, koniec? Ha. No to co bym tylko ta yy, niebieściutka taka sama. Gdzie ona jest? Którą? No nie, ta. Ewentualnie ta biała, ale ona taka, no nie wiem. Jeszcze coś bym mogła, to by było z pościeli, to bym musiała się zastanowić, którą z nich bym wzięła. No wiadomo, nie wszystkie naraz. Chociaż bym bardzo chciała, uwielbiam mieć różne pościele. Także co jeszcze bym mogła tutaj wybrać? Uuu, może lampę? O tak, wiem. Wejdę i poszukam produkt. Du, du, du. Living room, brawo. I co? Nic nie widzę. Hmm. No, no. O, coś. A to może by była tutaj. Mhm. O, o, bo No co jest? O. No i zobaczymy, które. Co to za cudeńka, piękne. Uuu, przeceniona jest. Ta mi się podobała zawsze. Nie wiem, teraz jest przeceniona w Ikei. No co, nie ładuje mi się tak, że nie będę zawracała głowy. To na razie.